Dzień dobry, cześć i czołem.
Witam serdecznie.
Witajcie kochani, my po raz kolejny jesteśmy w trasie.
Jedziemy w konkretnym celu na szkolenie to raz, a dwa, żeby odpowiedzieć na wiele Waszych pytań i pojawią się, to już mówiłam w swoim filmie, który prawdopodobnie będzie prędzej jak Twój, że będą dwa odcinki, także będzie u mnie podlinkowane, żebyście mogli tu też zasięgnąć tych informacji, które nie będą w moim odcinku dopowiedziane, bo nie da się streścić tak szerokiego tematu.
Tak. Dokładnie chciałem to powiedzieć, że będą dwa filmy. Będzie u Reni i część materiału będzie u mnie. Tak jak mówiłaś, nie zmieści się to wszystko na jednym filmie, także
Temat jest bardzo obszerny, bo tu chodzi konkretnie o Emy, o ich zastosowanie, o ich używanie, przeznaczenie i wiele, wiele innych pytań, które non-stop się od Was pojawiają, bo okazuje się, że niewiedza na ten temat jest ogromna.
witajcie, witajcie ponownie. Już w końcu dotarliśmy do naszego docelowego miejsca i tutaj jesteśmy w Centrum Ogrodniczym.
Tak, Centrum Mikroorganizmów, jestem Kamila, czyli ten głos, który znacie z telefonów.
Jedna z pań doradczyń, która doradza w sprawie tych różnego rodzaju preparatów. Słuchaj, dzisiaj chciałbym się pochylić nad tematem kilku preparatów. Może zaczniemy od alginitu.
O, alginit, czyli to jest naturalny tuf algowy. Tutaj mamy okrzemki, czyli ziemia okrzemkowa, krzem wiadomo, pierwiastek życia. Wspomaga od nasionka tak naprawdę rozwój naszej rośliny aż do owocowania, do tych wysiłków. Mamy tu kwasy humusowe, czyli to, co dajemy do gleby, żeby lepiej trzymała wodę, żeby wszedł proces próchniczo-twórczy, ale mamy też prawie 100 pierwiastków śladowych.
Wilgoć.
W jednym worku mamy bardzo dużo dobra, które dajemy do naszej ziemi, czyli nie tylko pozyskujemy z niej coś, uprawiając, ale też karmimy ją tak naprawdę.
To jest taki kompleksowy nawóz, można powiedzieć w skrócie.
To jest kompleksowy nawóz, to jest
Wzbogacony przez kwasy humusowe.
okrzemki, to nam wyreguluje idealnie kompleks sorpcyjny, czyli to, żeby nam się wszystkie składniki pokarmowe dla naszych roślin nie blokowały, tak?
Były przyswajalne.
Bo były przyswajalne, bo
I reguluje procesy, naturalne procesy w glebie.
tak, jak najbardziej. Bo czasem dajemy dużo nawozów, no ale roślina dalej jest słaba. A dlaczego? Bo po prostu ich nie pobiera, bo są zablokowane dla niej.
No, w różnych formach. Przechodzą w różne postaci, frakcje i nie są dostępne wtedy dla roślin, a zwłaszcza krzem.
A właśnie krzem. Alginit ma też fajną
Funkcję?
funkcję, że zatrzymuje nam wodę w glebie.
On magazynuje wodę.
Magazynuje, tak.
Mhm.
Jedna tona od 100 do 150 tysięcy litrów, więc to tak jakby sobie tak, dobrze wymieszany, zaszczepiony bakteriami, żeby lepiej się rozkładał.
Pod warunkiem, że jest dobrze wymieszany w glebie. Mhm. Bo to nie wystarczy sam alginit, bo to jest potrzebne całe środowisko, mikroorganizmy, kwasy humusowe i te nasze minerały.
Tak, tutaj to jest takie nasze trio, że damy alginit, damy M-Farmę Plus, czyli tą bakterię.
Mhm.
Bakterie zaczną to nam rozkładać w formę dostępną dla roślin i dajemy humus, który jest pożywką dla naszych bakterii, żeby one jak najdłużej nam sobie tam funkcjonowały, rozkładały i pomagały.
Mhm. No, przebiegały te prawidłowe procesy, czyli zaczynamy jak gdyby przygotowanie od gleby, bo uprawa roślin, uprawa naszych upragnionych roślin, warzywek zaczyna się właśnie od uprawy, dobrej, prawidłowej uprawy gleby. Przygotowanie gleby do tego, żebyśmy, no wiadomo, jakie mamy teraz lata, mamy sucho i tak dalej, więc to nam przedłuży tą dostępność wilgoci w glebie.
Tak, to nam po prostu pomoże w tych suchych okresach, nie będzie trzeba aż tak często podlewać.
Mhm.
Są momenty, kiedy...
Profilaktycznie możemy, żebyśmy nie doprowadzili do tego, że cały profil glebowy nam przeschnie, żebyśmy nie czekali tego momentu, ale możemy sobie takie dłuższe interwały, jeżeli chodzi o podlewanie.
Tak, to będzie taka ochrona przed tym, żeby nie wyschły całkowicie.
Mhm.
Wiadomo, nie każdy ma możliwość w każdym momencie podlać rośliny, pojechać na działkę, bo to są czasem odległości, więc to jest taka pomoc.
Mhm. I więcej magazynuje wody w okresie, gdy mamy jakieś opady, wtedy ta woda nam nie spływa. Tu jest odpowiednia struktura gleby, która również sama w sobie magazynuje wodę, nie tylko nasz alginit magazynuje.
Zatrzymuję.
Mamy takie podwójne działanie, jeżeli chodzi o absorpcję wody.
Dokładnie.
No, super. Słuchaj, i tu jeszcze mamy też taki bardzo ciekawy, nowy preparat, który widzę, że jest w małym opakowaniu,
Tak, tutaj mamy 2 kilo. To są otręby bokashi, to są przefermentowane, czyli zaszczepione dobrymi bakteriami otręby, które dajemy na nasz kompost.
czyli taki starter do kompostu.
Tak, to jest starter kompostowy, czyli mamy na ogrodzie liście, gałęzie, łodygi, no i musimy coś z tym zrobić.
Mhm, mhm.
Jeżeli to rzucimy po prostu do jakiegoś pojemnika, wiadomo, to będzie nam się rozkładało, ale my nie mamy pewności, czy ten proces będzie dobry i czy my to później wykorzystamy na przykład na następny sezon, żeby mieć już własny kompost pod warzywa, to tu kierunkujemy w dobrą stronę.
Bo starter można zastosować różny. I teraz słuchaj, pytanie. <clears throat> Przepraszam. Czy to ma jakieś właściwości odkażające?
Nie.
Bo nie każda materia nadaje się do tworzenia kompostu, prawda?
Nie.
To tylko i wyłącznie ma na celu wystartowanie tych procesów.
Tak, tutaj sobie kierunkujemy.
Mhm.
Wiadomo, jeżeli zbierzemy Powiedzmy pomidory z zarazą ziemniaczaną i je wrzucimy do tego kompostownika, no to tam będziemy mieli infekcję w większości tego.
Mhm.
Wiadomo, tu bakterie będą starały się to ograniczyć, ale to nie jest takie, nie jest złoty środek na wszystkie choroby, na wszystkie problemy.
Mhm, mhm. Na wszystkie problemy. Mhm.
Tutaj zapobiegamy temu, co dajemy na przykład zdrowe resztki, zdrowy kompost, zdrowe śmieci, że tak powiem, z naszego ogrodu, pozostałości, żeby to przekształcało się na dobrą stronę.
Mhm. No te nasze, tak, pozostałości, biomasa, tak. Mhm. W dobrym kierunku. I teraz tak, pytanie, bo może ktoś tutaj zadać pytanie, jak długo po zastosowaniu i utrzymaniu tych optymalnych warunków, jak długo się wytwarza wtedy ten nasz kompost?
Taki idealny czas na kompost to jest 9 miesięcy.
Po roku czasu już? Mhm. 9 miesięcy.
Ale taki po 3 miesiącach, jeżeli to nie są, wiadomo,
Mówimy o kompoście na zimno.
tak.
Mhm.
Po 3 miesiącach możemy już sprawdzać, czy te dolne warstwy są ładnie przekompostowane, bo wiadomo, w kompostowniku cały czas dokładamy i cały czas przesypujemy.
Dokładamy. Mhm. Jest różny wiek tej naszej masy, tak? Mhm.
Tak, czyli dokładamy sobie masę, przesypujemy otrębami po wierzchu i to sobie pracuje. Więc te dolne warstwy, jeżeli już na górze jest obciążenie, są dociskane, bakterie tam pracują, po takich 3-6 miesiącach jest gotowy.
Mhm, mhm. Przy zachowaniu tych optymalnych warunków, wilgotności i tak dalej, temperatury.
Tak. Można zlewać wodą, jeżeli jest za suchy kompost, wiadomo, to środowisko wodne jest mile widziane, ale zaczynając od wiosny robić kompost, tak naprawdę na następny sezon mamy idealny kompost pod nasze warzywa.
Mhm, mhm. Już gotowy. Mhm. Który możemy użyć ponownie do przygotowania gleby i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby uzupełniać ten nasz kompost właśnie alginitem.
Tak, dokładnie, to jest
Mhm. Alginitem jeszcze stosując różnego rodzaju preparaty emowe.
tak, Farmę Plus, żeby pozbyć się resztek, które nam zostały w ziemi, żeby wprowadzić dobre bakterie na start, żeby wyprzeć patogenne.
Mhm. Tak, no i nic tu nie stoi na przeszkodzie, żeby używać różnego rodzaju preparatów humusowych. Macie też w swojej ofercie, który w tamtym roku testowałem, bardzo dobry preparat humusowy, który jest w tym roku już w mniejszych opakowaniach, z tego co wiem.
Tak, w tamtym roku probiohumus był 10-litrowy, no i to jest duża pojemność, nie oszukujmy się, tu trzeba mieć areał.
Mhm. No jest i niewygodnie, powiem szczerze, nalewać do jakiejś małej koneweczki jest to już niewygodne.
Tak, już mamy zapowiedziane na prośby, będą mniejsze, będą 5.
Czyli to, co mówiłem, że jednak tutaj panie doradczynie, nie wiem, czy dobrze mówię, wychodzą do nas wszystkich i nie tylko rolnicy, ale właśnie tacy działkowcy jak wy, możecie już sobie po prostu zamówić mniejsze opakowania z uwagi na to, że to są żywe mikroorganizmy, które też mają swój czas przydatności do użycia.
Tak, jeszcze tak mogę powiedzieć, że ten probiohumus jest z borowiny, więc on ma te dobre właściwości, bo są humusy z węgla i są z borowiny.
Mhm. Mhm.
Więc ten jest taki wyjątkowy, bo jest jedyny w Polsce, że jest na borowinie.
Dwufazowy. Mhm. I jeszcze tutaj pytanie, bo rozmawialiśmy wcześniej na temat alginitu.
Co to jest? Tak od początku zacznijmy. Co to jest za preparat i skąd on się bierze i jak on jest wytwarzany?
To tak, alginit to są zwietrzałe tufy algowe, czyli okrzemki.
Mhm.
Ten, który my mamy tutaj, jest z...
Pradawne organizmy.
Tak, pradawne organizmy. Ten, który mamy tutaj, jest z Węgier. Probiotics Polska jest jedynym dystrybutorem alginitu z tej kopalni na terenie Polski. Mamy mniejsze opakowania 5-10 kg, ale mamy...
To jest najmniejsze 5-kilogramowe.
Tak, ale mamy też tonowe, więc na duże możliwości też jesteśmy w stanie sprostać.
Mhm. Mhm. No, to są bardzo ciekawe preparaty. No, ja używam już od 2 sezonów i jestem bardzo zadowolony. No wiadomo, gdy mamy suszę, gdy nie mamy opadów, no bo woda jest takim, no nie powiem pierwiastkiem, ale takim preparatem życia i w wodzie prawdopodobnie to życie się zaczęło, więc woda jest potrzebna, więc gdy jest sucho, nie ma wody, to żaden preparat nam nie pomoże. Ale gdy będziemy dbali o te nasze warunki, będziemy stosować preparaty, to będziemy tą glebę wspomagać i te procesy będą szybciej zachodziły w glebie.
No tak, jak dbamy, tak mamy, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli...
Czyli jedno nie wyklucza drugiego. Jeżeli zastosujemy, załóżmy, alginit, który absorbuje tą wodę, nie możemy spocząć tylko na tym, że zastosowaliśmy alginit i nic więcej nie robimy. Podlewamy, sprawdzamy tą wilgotność gleby.
No nie, to jest tylko nasza pomoc.
Mhm.
To jest pomoc dla nas, że utrzyma nam tą wodę w glebie, ale no, nie zastąpi.
Tak, tak. Dłużej. Nie zastąpi wody.
No nie możemy bazować na tym, że sam sobie pobierze alginit nie wiadomo skąd, jeżeli nie mamy opadów.
Mhm, mhm.
No to zawsze musimy. Odpowiedzi też na wiele pytań o dawkowanie, a ile, a co z tym łączyć. Na ten rok jest zrobiona piękna tabelka, w której mamy przeliczone wszystko na 1 litr, więc dosyć łatwo będzie na większe pojemności sobie przeliczyć. Jest tabelka, co z czym łączymy, kiedy używamy, ile razy w sezonie, jest miejsce na notatki, jakby były jakieś cenne porady z innych filmów, więc każdy dostaje wiedzę.
Mhm, mhm.
Nie musi doczytywać, przeliczać sobie sam z etykiety, tylko wszystko na gotowo przy zamówieniu mamy.
Mamy tutaj większość preparatów wyliczone dawkowanie na mniejsze ilości.
Tak, na mniejszej ilości, zawsze wiadomo, ten 1 litr, jeżeli wiemy to czy na 5, czy na 10, każdy jest w stanie sobie przeliczyć.
Mhm. No, możemy sobie pomnożyć. Mhm. Mhm. Także tutaj taką, to dorzucacie do każdego zamówienia.
Tak, do każdego zamówienia
Także każdy będzie mógł sobie to gdzieś tam schować, czy zalaminować, żebyście to po prostu mieli, żeby wam się to nie zniszczyło. Także tutaj też
tak symbolicznie przypiąć na lodówkę, żeby się nie zginęło.
tak. I słuchajcie, ja jeszcze tutaj nie mogę się powstrzymać przed omówieniem tego preparatu, który stosuję. Generalnie jeszcze tutaj powiem, że jak gdyby Emy dzielimy na 4 takie grupy. Stosowanie w rolnictwie, stosowanie Jako kosmetyki, do czyszczenia sanitariatów i emy dla ludzi i dla zwierząt.
No tak, ogólnie dla ludzi.
No ja się tutaj skoncentruję nad tymi emami dla ludzi, bo ja od jakiegoś czasu biorę i jestem z tego mega zadowolony. I teraz Kamila, chciałbym Ci zadać pytanie, co takie probiotyki dla ludzi nam dają?
Przede wszystkim esencja probiotyczna to jest 11 żywych bakterii, tak? To nie są 1, 2 szczepy, które zawsze nam pomogą, tak? Tylko tu mamy 11 kompleksowych szczepów bakterii, które występują w naszym organizmie, które musimy uzupełniać. Czasem ze względu na chorobę, na lekoterapię, na antybiotyki.
Jakieś antybiotyki i tak dalej. Mhm.
Kiedy uszkodzimy florę bakteryjną, sprawdza się też bardzo dobrze esencja przy alergiach, ale bakterie przez to, że nam uszczelniają jelita, oczyszczają, pomagają nam też wchłaniać wszystkie witaminy, leki, wszystkie wartości odżywcze, tak? Czyli
Czyli układ pokarmowy jest bardziej wydajny z uwagi na to, że te 11 szczepów bakterii wspomagają nasz układ pokarmowy, bo one naturalnie występują w naszym organizmie.
tak, lepiej wchłaniamy i lepiej trawimy, czyli pozyskujemy więcej wartości.
Mhm. Czyli mniej musimy jeść, tak idąc na skróty.
Może nie mniej jeść, ale wszystkie rzeczy, które jemy bogate, wyciągamy z tego jak najwięcej.
Mhm, mhm.
Czyli nie mamy utraty tych, na przykład jeżeli bierzemy witaminy, to jak najbardziej się wchłaniają, nie mamy utraty i wydalania ich po prostu.
Witaminki, tak. Mhm. Czyli bardziej efektywne ten nasz układ pokarmowy działa i te witaminki, które nie do końca są wchłaniane przez nasz układ pokarmowy, mhm.
Tak. Tutaj to się poprawia.
Reguluje się. Mhm.
Wiadomo, to nie jest widoczne po pierwszych 1, 2, 3, 5 dniach, tylko trzeba pobrać systematycznie takie.
Bo to nie jest środek przeciwbólowy, który weźmiemy i załóżmy po 15 minutach zacznie działać. To jest rozłożone w czasie, bo to są naturalne organizmy, które musimy przywrócić do pierwotnego stanu. Mhm.
Jeżeli ktoś ma słaby mikrobiom, słabe bakterie w jelitach, no to niestety po pierwszej dawce może poczuć dosyć szybko ich działanie.
Trzeba uzupełniać. Mhm. Aha, aha.
Więc bakterie szybko nam się zasiedlają i szybko zaczynają działać, ale musimy je uzupełnić, tak? Czyli jeden kieliszeczek no, nie uzupełni nam całego.
No tu jest dawka 15 ml.
Tak, tutaj mamy miareczkę, którą sobie miarujemy.
Mhm.
Bakterie nam usprawniają wszystkie procesy i regulują, tak?
Mhm.
Czyli są od skrajności w skrajność, czyli jedziemy gdzieś na wyjazd, mamy różne problemy, bierzemy probiotyk, czyli
Zmniejszamy ten stres Zmiany klimatu.
Tak, zmiana wody, zmiana klimatu.
Mhm, mhm.
Jeżeli się jedzie za granicę, jest wręcz wskazane, żeby brać jakiś probiotyk, żeby nie mieć jakichś problemów.
No i dobrze, i teraz takie pytanie, bo ja już od jakiegoś czasu biorę i tak jak przy stosowaniu w ogóle tych preparatów emowych muszą być zachowane odpowiednie warunki. No już tutaj nie będę się pochylał nad temperaturą otoczenia, bo to nie jest istotne, ale teraz czy po zażyciu takiego preparatu, tych naszych emów, należy się powstrzymać przed jedzeniem na przykład gorącego posiłku?
Tak, czyli kiedy bierzemy probiotyki?
Mhm.
Najlepiej przy posiłku, żeby bakterie nam tuż po, żeby bakterie od razu miały pożywkę, żeby miały się na czym zasiedlić i zaszczepiać układ.
Tuż przed, bądź tuż po, bądź w trakcie. Mhm. Mhm.
Nie popijamy gorącym, tak? Bo tak samo jeżeli bakterie nie lubią zimna, też uszkadza je ciepło, czyli nie popijamy gorącą kawą, herbatą, popijamy jak już sokiem, czymś chłodnym.
Mhm. Czyli trzeba tak, trzymać tą dietę, zastanowić się nad tymi warunkami, żeby nie było tak, że zażyłem preparaty i zjadłem, nie wiem, wypiłem gorącą kawę. Albo nie daj Boże, zimnym alkoholem popiłem.
No nie. No zimno aż takim nie zaszkodzi, aż takie zimne, no ale wiadomo, unikamy po prostu coś w temperaturze pokojowej, ale to też nie jest, że nie możemy pół dnia jeść, tylko takie godzinkę sobie odczekać i możemy...
Aha. Bardziej ciepło. Mhm. Ja rozumiem. Chwilę pod godzinkę, rozumiem. Mhm. No to myślę, że temat jest bardzo ciekawy. Tutaj jak najbardziej firma wychodzi nie tylko do nas, do osób, które to jak gdyby dalej propagują, ale wychodzi do każdego z klientów. Więc tutaj ja jestem bardzo Wam wdzięczny, Panie, za to, że no, chciałyście się w ogóle spotkać i pochylić nad tym tematem. Także każdy z Was może też poczuć się wyjątkowy,
Tak, my też do każdego podchodzimy indywidualnie, kto do nas dzwoni, wie, że my porozmawiamy. Zwykle jak ktoś dzwoni, mówi, z kim chce konkretnie rozmawiać, zwykle z tą osobą rozmawia.
bo są dwie panie.
Tak, my podchodzimy indywidualnie ze względu na to, że dobieramy, do czego potrzebuje, jakie litraże, jakie problemy były w poprzednim sezonie, czyli każdy dostanie po prostu konkretnie to, co potrzebuje. Bo wiadomo, czasem usłyszał coś, że jest fajne, ale nie zawsze się to sprawdzi u niego, tak? Czyli ten przykład probiohumusów, kogoś, kto ma na przykład 5 doniczek pomidorów na balkonie, no niestety nie byłby w stanie tego zużyć.
Mhm.
Więc dostaje alternatywny produkt.
Czyli jest układany cały plan nawożenia, przygotowania i tak dalej.
Tak, my też jesteśmy zawsze do wszystkich pytań. Jeżeli ktoś ma pytania, coś chce się doradzić, dopytać, jakieś sugestie, my jesteśmy na to otwarte.
No i z częścią odpowiedzi na pytania żeście wyszły w postaci właśnie tej tabelki, która pokazuje tutaj dawkowanie. Jak do tego podejść?
Tak, ja w tamtym roku miałam troszkę inną tabelkę i wysyłałam na SMS-y. W tym roku też to jest możliwe, kto potrzebuje w wersji na telefon, też dostanie na telefon.
No to fajnie, no to chyba myślę, że byłoby tyle. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, panie jesteście do dyspozycji.
Tak, jesteśmy pod telefonem, będzie kontakt do nas. Ja też zawsze gdzieś tam w komentarzach jestem i chętnie odpowiadam na pytania.
No i super. Dobrze, to dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.